Cześć widzowie! Dzisiaj jest Dzień Niepodległości.
Rafał! Halo, halo?
Słyszycie? Wow! Super widzowie!
No na pewno tak.
Łapka w górę!
A co?
A teraz się wywaliłem się. Wywaliłem się.
No ale czekaj, bo może wam jaka pomoc potrzebna.
Wiem. Wiem, że wam się to nie podoba, ale zostawcie łapkę w górę. Więcej widzów. Bo będzie, jeżeli będzie trzy łapki w górę maksymalnie na ten odcinek, to będzie, to nie będzie już, to będzie filmik najlepszy, jakiego jeszcze nie widzieliście.
To za chwilę?
Filip do mnie Gamer idzie! Oh yeah! Bardzo fajnie, fajnie, fajnie. Subskrypcja oczywiście jest! Dwie subskrypcje może być.
Właśnie dzwoniła Kasia, czy Filipa za godzinkę mogą podrzucić nam. Bo no jadą tam robić, czy robią coś, niepotrzebna im pomoc, tylko jeszcze do Filipa.
Ale fajnie, ale fajnie, super, super! Super, super! Super, super! Ale fajnie, fajnie. Teraz wam pokażę najlepszą poduszkę świata!
Czy ty słyszałeś, Rafał?
Przepraszam, że ktoś ma jeszcze lepszą, ale fajny.
Kto nagrał?
No, może pooglądać. Mamo, a mogę pokazać im telewizję?
Komu?
Proszę. Zobaczcie sobie telewizję. To jest mięso chyba.
A, Iza, zagotowało się. Troszkę utrzymowałam, ale nie zdążyłam. Czyli będziesz i tak cedzić, tak?
Nie.
Bo nie można było szumować.
Na pewno będę cedzić zawsze.
Bardzo fajny odcinek, mogę powiedzieć.
Bo jak daję to szumowanie. Co?
Teraz może się pożegnać. Muszę się pożegnać. No to
Co, Zosia?
na razie. Ale nie, jeszcze zaczekamy sobie 30 sekund. O, 30 sekund. Jak tam widzowie, macie zdrowe i siły? Jesteście zdrowi i siły? Do jakiej chodzicie klasy? Muszę to wiedzieć, widzowie. Napiszcie mi w komentarzach. O, tam na dole. Na dole, jeżeli tam będziecie.
Co, chcesz iść do flagi, Zosiu?
No to na razie. Bądźcie zdrowi, widzowie.
Flaga robi.
Na razie. Pa!